Raj, raj! Mam nadzieję, że szakale lepiej sobie poradzą.
Posłuchajcie wszyscy! Skaza jest wściekły. Zarówno Kibur, jak i Dżandża nie wywiązali się z zadania. Ale teraz to my będziemy dowodzić. Mamy zająć las Ukuni. I na pewno nic nas nie powstrzyma. <laughs> Co?
I macie się trzymać z daleka! <laughs> Jasiri!
Chyba ruch oporu hien odniósł sukces.
Tak, nie wiem, jak ci dziękować.
Nie musisz nam dziękować, Kion. Teraz jesteśmy w tym razem. Właściwie to całkiem miło krzyżuje się plany Skazy. <laughs>
Scynki, jakie macie dla mnie wieści?
To przez tę hienę, Jasiri.
Ona i jej klan współpracują z Lwią Strażą. Pokrzyżowali wszystkie twoje plany.
Nazwali się Ruchem Oporu Hien.
Dżandża, mówiłeś mi, że już zająłeś się tą hieną.
Tak, możliwe, że nie wszystko ci opowiedziałem.
Jeśli dobrze pamiętam, mówiłeś, że wpadła razem ze szczeniakami do gorącej pary. Było coś jeszcze?
O, a zapomniałem wspomnieć o tym, że pojawiła się Lwia Straż i uratowała?
Tak, zapomniałeś wspomnieć o tym małym szczególe. Ale teraz możesz się zrewanżować. Zajmij się nią i jej klanem.
O, jasne, jasne. A jak powinienem to...
Załatw ją jej własną bronią. Już! Powiedz swojemu klanowi, że znowu macie zaatakować Gaj Mizimu. A kiedy Lwia Straż będzie czekać przy gaju, wy otoczycie klan Jasiri.
Ale jak mamy otoczyć Jasiri, skoro będziemy przy gaju Mizimu?
Wcale nie będziecie przy gaju Mizimu. Chodzi o to, żeby ruch oporu hien myślał, że tym razem będziecie przy gaju Mizimu.
O, a tak naprawdę zapolujemy na Jasiri i jej klan.
Zgadza się. I zabierzecie ze sobą szakale i krokodyle.
Dobrze, nie ma sprawy, Skazo.
I Dżandża, nie możesz mnie znowu rozczarować.
Jasiri słyszała słowa Dżandży, że to będzie ich najpotężniejszy atak.
Dziękuję za ostrzeżenie. Podziękuj też Jasiri.
Oczywiście. Do zobaczenia.
Dobrze, znowu się zaczyna. Za mną! Biegniemy do gaju Mizimu.
Madoa? Powiedziałaś Lwiej Straży?
Tak, właśnie czekają na Rajra i Kiburiego.
Naprawdę?
Będą musieli poczekać.
Zgadza się. Dokąd się wybieracie?
Tym razem jakoś długo do nas idą. Na pewno mają tu być?
Może usłyszeli o moich superzdolnościach i postanowili się nie pojawić.
Wiesz co? Szczerze wątpię.
Ono? Zobacz, czy coś widać.
Już się robi. Hapana! Hieny, szakale i krokodyle! Wcale nie biegną do gaju Mizimu! Zaatakowały klan Jasiri! Nie mają dokąd uciec!
Pośpieszmy się! Lwia Straż służy i chroni!
Aż po kres lwiej ziemi!